Witam, tu M C MCmasterkox i ze mną jest dzisiaj
P trzynaście, czy tam jak, jak tam chcecie na mnie mówić.
i dzisiaj gramy na serwerze MineZ. E, prawdopodobnie dam w opisie adres serwera, jeśli nie dam w opisie, to znaczy, że nie zasłużyliście i daliście za mało lajków.
Co? Trzeba subować! Co to jest dziwne?
To chyba jest piasek.
A nie to było?
Nie piasek.
Może uranu?
To jest uran! To jest niestabilny uran, który zje cały świat.
Mm, z takiego teksturpaka to się nie dziwię. Czemu ci ten pasek doświadczenia tak lata?
Bo to jest pasek oglądalności, czy jakoś tak.
A, to musi być pełny!
I... Nie. <laughs> No właśnie nie. A, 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 a.
Super.
Dobra, to był koniec. To było na tyle.
Nie, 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 nie. O, dupa.
A!
Bierz twój drewniany miecz.
Rzucę je butelką.
Czy to jest papier, czy to co tam?
To jest sztacheta. Gincie. A, gincie, te zombie są pro.
Masz tylko półtora narzędzia, a nie.
A. Dobra. Ehm, wrócimy za chwilę. Hmm, dobra. Próba numer dwa. Teraz jesteśmy w lesie.
Czy to jest to białe? W tym pasku ekwipunku.
To jest bandaż. Taka apteczka.
Aha, nie wiedziałem. To jest tak super który dziwny.
Hmm. A ogólnie to jest papier.
Aha.
To jest oko Enderu, które służy jako krótkofalówka. To jest sztacheta, która służy jako miecz, a to jest... No chyba widzisz.
Łódka?
Butelka wody. A, a, co się dzieje?
Nie wiem.
Tak się, tak się nigdy nie działo.
Czemu? A to jest ścieżka. Jest ścieżka.
Pójdę...
Podążaj właściwą ścieżką.
Dobra, pójdę ścieżką. Jak mnie zjedzą, to tylko i wyłącznie z twojej winy.
Dobrze. Co to jest na tabliczkach napisane?
To chyba są drogowskazy zaraz. Tutaj jest...
Campbell Portsmouth.
Nie chcę, tutaj nie wiem, a tutaj pójdziemy do Romero.
Nie, ja chcę iść, iść tam do tego.
Ale Romero to największe miasto. A zombie!
Gdzie?
Zombie! Tam jest zombie.
No to masz tego innego zombiaka, tego utłucz. Utłucz.
Nie utłuczę go, bo jest brzydki. Poza tym on jest w stronie, po swojej stronie mocy junków.
Mhm. Eee, zapomniałeś jednej rzeczy.
Um. No jaki?
Nie ma full screen.
Czego, co?
Full screen.
Ale ma, ale ten...
Postać.
Frapsi tak, Frapsi tak nagrywa tylko to, co jest w, ekran, w ekranie, więc i tak na filmiku będzie full screen.
To dobrze. Oj.
To znak szatana! Tak?
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, co znaczy pajęczyna postawiona w lesie.
Oznacza, że tutaj są korniki!
Co są?
Korniki.
Korniki?
No.
Chyba bardziej pajojajojonki.
Korniki. A ty tak nie mów, bo Grymu przyjdzie i cię pozwie o prawa auto autorskie. I tak się skończy. I będę musiał usunąć konto na YouTubie przez ciebie. Albo przez Gryma. A potem zaślę Grym, Gryma taką serią negatywnego spamu, że już nigdy nie wstanie. Że będzie musiał usunąć kanał i przez ciebie zginą dwa fajne kanały.
I'm very evil!
Mhm.
O, przystanek autobusowy.
Za, nie, jak na polski przystanek autobusowy jest za bardzo zadbany.
No, w sumie. Tylko kilka dziur.
<laughs> No właśnie. Włącz to.
Nie. Widzę, to będzie sobie.
Włącz to. Czemu?
Zombie! A nie, to jakieś ludzie.
Tu się napieprzają czas. No co?
Get away from the spawn area, it's dangerous.
Oni się biją, to jest zły znak. Bo jeśli oni siebie biją, to pewnie mnie też zabiją. Pokazałem mu znak pokoju hipisów. Teraz tylko mam...
<laughs> Czy mi się zdaje, że będzie w dupie.
Idź precz, szatanie, bo cię zjem. A potem zje mnie twój przyjaciel. Um, słyszę zombie, to chyba zły znak. A! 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 A!
Co to było?
A! A! Zostałem zarażony zomboidacją. Czy czymś takim. A! A! A!
Czemu nie mają białe ryje?
Co?
Białe ryje.
Bo to są gule z Fallouta.
Nie grałem w Fallout, to nie byłoby to tam miejsce.
Dlatego się nie znasz.
Czy to jest owca?
Człowieku owco, ratuj mnie!
Super owca, super sheep.
E.
Więzienie? Nie, to stadnina. Zbroja.
A, a, człowieku owco, czemu?
Wiedziałem.
Czemu, człowieku owco? Meh. Dobra, wrócę, wrócę po przerwie.